A ten biały dom?
Jedzie samochód po prawo.
Możesz strzelać?
Aha, tylko mi zasłaniasz. Kurwa, jeszcze jakbym umiał.
E, no.
Kurwa, cały magazynek mi już poszedł. Tego jeszcze nie grali.
<laughs> Pościg na dzikim zachodzie, bitches.
Ty, gdzie oni są?
W prawo skręcili, kurwa. Tylko że jak nam się paliwo skończy, dwadzieścia siedem procent.
W prawo skręcili.
Tak, wiem.
O, ho, ho, jak polecieli. Dobra, my za nimi widać.
Chuj z nimi.
A no, a było tak fajnie.
O kurwa, panie. Gdzie był ten biały dom? Kurwa, dziewiętnaście paliwa mamy. Gdzie my jesteśmy? E cztery. Dobra, kierujmy się.